Siemanko, z tej strony Adi. Dzisiaj pokażę Wam, znaczy dzisiaj w tym filmiku, no w sumie dzisiaj pokażę Wam z bronię dla szamana. Dobra, pomożemy się tutaj ID-kami znowu, 609 w górę lecą i 609, oj, nie ta strona. O cholera, levela nie mamy. Level 250, dobra, jest level, jest wszystko. Tak, to jest pierwszy dzwonek. Widzimy, jest ładny, DMG widzimy. Widzimy wszystko, mam taką nadzieję. Lecimy dalej. O, fajne ID <laughs> dodawane. Ikon, tak jak wspominałem, ikony będą zmienione. To jest drugi. Tak, bijemy. Teraz lecimy trzeci. To jest taki dzwonek PL-owski. Ogólnie, jak widzicie, ograniczyłem już świecenie. Widzicie, już nie świeci się jak psu jajca. Jest taki matowaty lekko. Także to jest tam sekundka roboty dla nas. To jest taki dzwonek, taki... Powiem wam, że mi się bardzo podoba, tak bardzo detaliczny jest, nie? Jak widać. Ładnie dopracowany, taka kuleczka. Tak jakbyś, nie wiem, taki tulipan z butelki byście sobie zrobili i bili. Kurde, DMG wam nie pokazuję. W każdym razie ten na 205 ma taki DMG. Tak wygląda. Lecimy kolejny. O, ta buława mi się też bardzo podoba. Mam nadzieję, że wam też. I ostatni. Tutaj nie zwracajcie uwagi na to, bo to jest przygotowane pod ikony dzwonków, nie? Cholera, teraz tego nie mogę ciągnąć. A ostatni dzwonek ma takie bony i wygląda o tak. Jest to taki dzwonek a la miecz. Aczkolwiek ja bym to tutaj tak wygiął do tyłu, ale to pomyślimy. Dobra. Teraz muszę wam... Czekajcie, IP. Dobra. Teraz pokażę wam... Skoro dzwonki były, to teraz będą wachlarze. Czekajcie, łuk. Nie, to były wachlarze. Czekaj. Szlachetny wachlarz, arktyczne berło. Czyli 6, 7, 9. To widzieliście i 700. Teraz zobaczymy. I 709. Dobrze mówię. Tak, to jest pierwsza laska. Będzie taka. Druga laska będzie taka. Dzwony, bony pierwsze są takie.
To jest druga. Jak widać, jest wartość magicznego ataku u góry, jest to konkretna wartość i wartość ataku zwykłego jest troszkę, cholera, to samo przyzwałem, jest troszkę inna. To jest runiczny wachlarz, jak widzimy nie świeci, no trochę ten się świeci, bo ma coś tam z tą skopane, z teksturą, może to jeszcze naprawimy. O, to widzimy już ładnie wygląda, nie świeci się, jest taki matowy. 7, 4, 9. Ten mi się podoba wachlarzyk, nie wiem jak wam. Taki fajny, taki chiński, nie? Orientalną, kurwa, znowu to samo przyzwałem, orientalną teksturę ma. Teraz 205, to jest taka w sumie laska, patrzcie jak to bije, tak z dwóch stron, nie? Tak pyk, pyk i obrót też tak fajnie bije. Podoba mi się ogólnie. 7, 6, 9 to jest taka laska już, nie? Szkoda ogólnie, że nie idzie, czy nie idzie, pewnie idzie tak zmienić animację, że tak stajesz, naciskasz spację i takie kuleczki lecą do tego, do psa. A pomyślimy coś, ale to już nie przy tym serwerze. Bardziej takie na harda bajery. I tutaj taki ostatni z setu wachlarzyk, nie? Taki fajny smoczek. Pyk, pyk, pyk. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. To są bronie dla szamana. I dzisiaj już nie wiem, czy dam radę jeszcze coś wrzucić, jakiś set. Na pewno do jutra będziecie widzieć wszystkie zbroje, wszystkie bronie i biżuterię. Trzymajcie się, na razie.